Cześć, Tymianek i Mniszek są z dnia na dzień coraz odważniejsi, a branie ich na ręce nie przysparza mi już tylu problemów. Tymianek jest już na tyle dzielny, że pozwala na to bez większych oporów. Mniszek ucieka, ale i tak jest już w nim dużo więcej ufności niż na początku. W dalszym ciągu są płochliwi, ale widać postęp. Cieszy mnie to i daje perspektywę na zbudowanie pełnego zaufania. Dwa razy już ich ważyłem i waga wzrasta, co również mnie cieszy. Uwielbiają ogórka, nać pietruszki, koperek, rzodkiew, buraka i marchew, szczególnie tymianek. Nie przepadają z kolei za pomidorem czy jabłkiem, ale być może nie trafiłem jeszcze na właściwą odmianę. Świnki są dużo bardziej aktywne i poprzez gonitwę i podgryzanie się sumiennie pracują nad ustaleniem hierarchii. Ostatnio Mniszek, a dwa dni po nim Tymianek odważyli się wskoczyć na hamak. Za nami są już dwie operacje czyszczenia klatki oraz dwa wybiegi. Pierwszy wybieg był bardzo ostrożny z ich strony, bo ani Tymianek, ani Mniszek nie zdecydowali się opuścić klatki. Musiałem im pomóc. I Tymianek faktycznie trochę poeksplorował przestrzeń i chwycił ogórka, ale po chwili uciekł do domku. Mniszek już po paru sekundach wziął nogi za pas. Drugie podejście było dużo swobodniejsze, bo i Tymianek, i Mniszek wyszli z własnej woli. Stopniowo przełamują swoje ograniczenia i pewnie niedługo obszar poza zagrodą również stanie się dla nich bezpieczny. Mamy też już za sobą pierwsze koty za płoty, jeśli chodzi o obcinanie pazurków. Ustalanie hierarchii jest już stałym punktem programu i ciekawi mnie, który z nich wyłoni się jako lider. Ciekawi mnie także, jak bardzo się jeszcze zmienią. Mam tutaj na myśli zarówno stronę wizualną, jak i mentalną. Prawdopodobnie już jako dorosłe osobniki będą ważyć dwa razy tyle co aktualnie, także jeszcze z pół kilograma masy im przybędzie. Chwilami można pomyśleć, że Tymianek i Mniszek to wyjątkowo energiczne stworzenia, ale póki co są to tylko epizody, a przez większość czasu są spokojni. Na dzisiaj to już wszystko, co dla Was przygotowałem. Będzie mi bardzo miło, jeśli będziecie śledzić mój kanał. Tymczasem do następnego, cześć!